W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czas wielkanocnej radości, bo Pan nasz Jezus Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Podają nam ewangeliści prawdę o realnym, widzialnym zjawianiu się Pana Jezusa po zmartwychwstaniu. Dzisiaj w Niedzielę Przewodnią czyta nam Kościół Święty Matka Nasza Ewangelię zapisaną u świętego Jana, która relacjonuje spotkanie Pana Zmartwychwstałego z uczniami, udzielenie im Ducha Świętego, ustanowienie sakramentu pokuty, a w osiem dni później umocnienie w wierze świętego Tomasza Apostoła, który widząc człowieczeństwo Chrystusa, Pana, uwierzył w bóstwo i powiedział: Pan mój i Bóg mój.
Komentuje święty Grzegorz Wielki Papież. Co do tego ciała, które mogło być widziane, wiara przypatrujących się pozostawała w zwątpieniu, pokazał im natychmiast ręce i bok. Ciało, które przeprowadził przez drzwi zamknięte, podał jako namacalne. W ten sposób podał dwie rzeczy, cudowne, a wedle ludzkiego rozumu zupełnie ze sobą sprzeczne. Przedstawił bowiem swoje ciało po zmartwychwstaniu zarówno jako niepodlegające zepsuciu, a jednak także namacalne. A przecież zarówno to, czego się dotyka, w konieczny sposób podlega zepsuciu, jak i to, co się nie psuje, dotknięte być nie może. Ale Odkupiciel nasz w sposób cudowny, więcej bezcenny, po zmartwychwstaniu pokazał nam ciało tak niepodlegające zepsuciu, jak i namacalne, po to, by przedstawiając niepodlegające zepsuciu, zapraszać do nagród, zaś podając namacalne, umacniać do wiary. Przedstawił się zatem jednocześnie jako niepodlegający zepsuciu i jako namacalny, po to, by w sposób oczywisty pokazać po zmartwychwstaniu swoje ciało, tej samej zarazem natury i odmiennej chwały. Powiedział do nich: pokój wam, jako mnie posłał Ojciec i ja was posyłam. To jest, jak Ojciec Bóg posłał mnie, Boga, i ja, człowiek, posyłam was, ludzi. Ojciec posłał Syna, ustanowił, że będzie On wcielony dla odkupienia rodzaju ludzkiego. Zechciał, widać, żeby ten przyszedł na świat na mękę, a jednak Syna, którego na mękę posłał, kochał. Wybranych zatem apostołów posyła Pan w świat nie na świata radości, ale tak jak sam został posłany na męki.
Skoro więc Syn kochany jest przez Ojca, a jednak zostaje posłany na mękę, to tak samo i uczniowie kochani są przez Pana, choć w świat posłani zostają na mękę. Przeto mówi się, jako Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. To jest, kiedy was posyłam między zgorszenia prześladowców, miłuję was tą samą miłością, którą Ojciec miłuje mnie wówczas, gdy sprawia, że idę, aby znosić cierpienia. Drodzy wierni, jakże to pouczenie okazuje się szczególnie drogocenne w czasach, w których żyjemy, kiedy to już od ponad sześćdziesięciu lat narzucana jest katolikom w strukturach kościelnych wiara, która obiektywnie różni się od wiary katolickiej i apostolskiej. Nigdy w historii Kościoła nie było okoliczności tak trudnych, tak zagmatwanych, tak wzbudzających niepokój i zamieszanie, jak to ma miejsce obecnie. Ci, którzy powinni wiarę katolicką krzewić i jej bronić, jawią się jako okupanci, rewolucyjni deformatorzy tejże wiary katolickiej i apostolskiej. Co więcej, są prześladowcami tejże wiary i prześladowcami tych, którzy jej bronią w całej jej czystości i integralności. Możemy stwierdzić zgodnie z rzeczywistym stanem rzeczy. Możemy stwierdzić prawdziwie. Wiara krzewiona w oficjalnych strukturach kościelnych od ponad sześćdziesięciu lat różni się obiektywnie od wiary katolickiej i apostolskiej. Cóż nam przychodzi czynić w tak niepospolitych okolicznościach? Po pierwsze, bierzmy codziennie do ręki różaniec i módlmy się o wiarę katolicką i apostolską, abyśmy sami ją zachowali i aby dzięki pomocy Bożej mogła na nowo rozkrzewiać się i rozkwitać w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie, w Europie i na całym świecie.
Po drugie, poznawajmy coraz lepiej wiarę katolicką i apostolską, zwłaszcza przez uważne słuchanie nielicznych dzisiaj katolickich biskupów i kapłanów, głoszących wiernie katolicki depozyt wiary oraz przez codzienne uważne czytanie tradycyjnych katolickich katechizmów. W ten sposób wiarę katolicką i apostolską dobrze poznamy i staniemy się zdolni i kompetentni, aby zdiagnozować i zdecydowanie odrzucić wszystko to, co w zakresie kultu, doktryny i moralności z wiarą katolicką i apostolską się nie zgadza, bo tak uczy w odwiecznym swoim nauczaniu Kościół katolicki. Po trzecie, dochowajmy wierności wierze katolickiej i apostolskiej. Żyjmy według niej i brońmy jej jako najdrogocenniejszego skarbu z nieba. Chrystus Pan założył swój Kościół na Piotrowej opoce. Jeden święty, katolicki i apostolski Kościół. Nie po to, aby w jego strukturach gnieździły się fałsz i odstępstwo, ale po to, aby struktury Kościoła były wyrazistym nośnikiem depozytu wiary katolickiej i apostolskiej i do tej wiary prowadziły, aby się dusze mogły zbawić w tej jedynej prawdziwej wierze. Żyjemy w czasach dopustu Bożego. Nie wiemy, kiedy Pan Bóg zakończy dzieje świata. Módlmy się i pozostańmy wierni wierze katolickiej i apostolskiej w zakresie kultu, doktryny i moralności. Każdy z nas stanie na sądzie Bożym i każdy heretyk stanie na sądzie Bożym i każdy niszczyciel wiary katolickiej i apostolskiej stanie na sądzie Bożym.
W niejednej duszy pojawia się pytanie, dlaczego Pan Bóg nie wykorzenia natychmiast twórców herezji? Cenną wskazówkę pozostawił nam święty Wincenty z Lerynu w dziele Commonitorium. O tym bowiem pisze apostoł w pierwszym liście do Koryntian: muszą być herezje, aby utwierdzeni ukazali się wśród was. Dlatego Bóg nie wykorzenia natychmiast twórców herezji, aby utwierdzeni na jaw wypłynęli. To znaczy, aby się pokazało, w jakim stopniu każdy jest wytrwałym, wiernym i niezachwianym miłośnikiem wiary. A dlaczego, pytam, Bóg nie zabrania głosić tego, w co zabrania wierzyć? Bo, rzecze, doświadcza was Pan Bóg wasz, aby jawne było, czy Go miłujecie, czy nie, z całego serca i z całej duszy waszej. Ufajmy zatem Panu Bogu i bądźmy wdzięczni Panu Bogu za to, że żyjemy w naszych czasach, w czasach statystycznie większościowego, potężnego nacisku fałszywych doktryn. I ufając Bogu, okażmy się utwierdzonymi, wytrwałymi, wiernymi i niezachwianymi miłośnikami wiary katolickiej i apostolskiej. A Pana Boga miłujmy z całego serca i z całej duszy naszej. Bóg wspomoże swoje sługi wierne. Chrystus Pan zmartwychwstał. Chrystus Pan żyje. Zapewnił nas, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mówi Pan do swoich wyznawców wiernych: nie bój się, trzódko mała, bo spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. I mówi, umacniając prześladowanych za wierność Ewangelii: kto wytrwa aż do końca, ten będzie zbawiony.
Cenne jest w oczach Bożych być wiernym wierze katolickiej i apostolskiej. Cenne jest w oczach Bożych wytrwać do końca. Wytrwajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.